Ford Nugget stojący za moimi plecami jest z dwa tysiące dwudziestego piątego roku z silnikiem o pojemności dwóch litrów i mocy stu siedemdziesięciu koni wraz z ośmiostopniową automatyczną skrzynią biegów. Pojazd ten jest pięcioosobowy do jazdy i czteroosobowy do spania, a teraz pokażę Wam, jak się śpi w Fordzie Nuggecie. Zaczniemy od rozłożenia dolnego łóżka. Żeby to zrobić, należy chwycić za tą dolną dźwignię, przesunąć tylnią ławkę na maksa do przodu. Tylny materac, pod którym znajduje się metalowa belka, z-, wkładamy ją w wyznaczone miejsce. Następnie przednie fotele należy obrócić do środka kabiny. Następnie przechodzimy do chwycenia za wajchę pod tylnią ławką. Podciągamy do materaca i materac nam się rozkłada w całości w łóżko. Tutaj znajdują się nasze nogi, tutaj znajdują się nasze głowy. Żeby podnieść górne łóżko, należy zwolnić tą metalową blaszkę do góry. Odgina nam się i wypychamy łóżko do góry i się nam na siłownikach podnosi. Kolejnym etapem będzie zwolnienie tych dwóch blokad materaca łóżkowego. Zwalniamy, kładziemy i łóżko mamy rozłożone. Łóżko pomieści spokojnie dwie osoby dorosłe.